Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem z placu budowy. Dzisiaj buduję nowy regał dla swoich węży. Będzie to regał na 10 sztuk. Dopiero udało mi się zbić z płyt, że tak powiem, <laughs> sam korpus tego regału. Tu mam płyty i zaraz po kolei będę to wszystko skręcał. Pudełka to jest pudełko Samla. Zaraz Wam powiem dokładnie jakiej wielkości. 78 na 56 na 18 wysokości. No większych niestety nie udało mi się kupić. To już będą takie docelowe dla węży. No chyba że na tyle urosną, że będę musiał coś zmieniać. Dla porównania pokażę Wam, jakiej wielkości pudełka są teraz. Zaraz Wam pokażę, jaka będzie różnica. O, mniej więcej taka. Także myślę, że węże będą już miały tutaj konkretny komfort. Mam nadzieję, że na filmie nie wyjdzie, że jestem bez koszulki, bo jest tak ciepło, że jestem praktycznie rozebrany. Dobra. Węże siedzą. Ten się konkretnie dzisiaj skitował, także ma wysprzątane. Węże siedzą. Szczury siedzą. Co misiulki? A ja dalej działam, także jak już regał będzie gotowy, to pokażę Wam, jak to wyszło, jak to wygląda. No przede mną pewnie jeszcze sporo pracy. Nie wiem, czy uda mi się to dzisiaj skończyć. Podejrzewam, że nie, bo jeszcze wieczorem mam jedną robotę. Także zobaczymy. A ja działam dalej. Kolejny etap budowy trwa. Mata grzewcza na pleckach już jest przyklejona. Także podłączona, sprawdzona, działa. A ja idę dalej przykręcać półeczki. Praca nad regałem jest już zakończona.
Właśnie włożyłem jedną szufladę, czy jeden pojemnik. Ustawiłem termostat na 31 stopni, no i próbne odpalenie, czy wszystko działa jak powinno. Regał z 10 szufladami na 10 sztuk węży. To akurat jest, właściwie to ja regiusów mam 9, ale awaryjnie zrobiłem 10, może tam się kiedyś jeszcze dokupi jednego. A tutaj pierwszy regał. Ancymony wszystkie siedzą pozwijane, śpią. Także dzisiaj będą już siedziały w nowym domku. O, temperatura rośnie, zaraz się termostat powinien wyłączyć. Także wszystko. Mam nadzieję, że się filmik podobał. I do zobaczenia. Na razie. Cześć.